Tak, jak już mówiliśmy, jesień nas rozpieszcza, a więc na próżno jak na razie szukać tej białej kołderki. Nadchodząca noc w całym województwie mazowieckim zapowiada się z czystym, bezchmurnym niebem. Jeżeli gdziekolwiek pojawi się jakakolwiek chmura, to proszę zrobić zdjęcie i wysłać do nas, bo chętnie bym zobaczyła, że się mylimy, aczkolwiek tak w ostatnich dniach nie było i jestem przekonana, że nie będzie. Do 2 stopni maksymalnie. Wieczór osłabnie, natomiast jutro znów będzie lokalnie porywisty. Przedpołudnie sprawdźmy, jak nam się prezentuje niedziela. Mogę powiedzieć, że będzie piękna, tak samo jak i sobota. Mamy taką stagnację w pogodzie. Taka pogodowa nuda to zdecydowanie to, co my prezenterzy pogody uwielbiamy najbardziej, bo wtedy możemy dostarczać same dobre informacje i rozpieszczać tym pięknym jesiennym słońcem, którego jutro absolutnie nigdzie od samego rana nie zabraknie. Ale właśnie na północ temperaturę odczuwalną. No a poranki mamy rześkie właśnie po tych nocach z mrozem, który już nam przypomina, że to jednak jesień, a nie wiosna, bo w ciągu dnia można się zapomnieć i pomyśleć, że to wiosna. Na barometrach 1014 hektopaskali, a więc w zasadzie analogiczna sytuacja, ciśnienie dobre, wysokie, bez zmian.
Tak jest.
Kawa zbędna, chyba że tak na spacerze na przykład.
Dla smaku.
Taka na wynos, kawka na wynos, o.
Na przykład. Pięknie. Bardzo dziękujemy.
Tak mi się skojarzyło. Dziękuję
Czekamy
Proszę Państwa, Klaudia
bardzo.
na kolejne spotkanie.
Wiśniowska dzisiaj z nami przez całe 2 godziny.